Trzecia seria w seriach łączonych, wyciskanie w leżeniu z podciąganiem na drążku z ciężarem dwadzieścia pięć i trochę. Ponieważ to była kamera, to udało się zrobić sześć powtórzeń. W poprzednich było po pięć. Po raz pierwszy w tym roku osiemdziesiąt osiem kilogramów na pięć powtórzeń. W ogóle w tym roku nie robiłem na osiemdziesiąt pięć kilogramów na ilość powtórzeń. osiemdziesiąt osiem, przepraszam, kilogramów.